Nasze jednostki mogą tędy przejeżdżać.
Jedzie bestia! Mi!
Jedna już wyjechała poza barierę. Tam są zombiaki, ale jeszcze się nie zespawnowały. To taka zabawa, więc prawdziwych zombiaków nie ma, ale musimy strzelać do takich duchów.
Ijo. Zostało nam jeszcze 2 minuty.
Do ataku zombiaków.
No.
Tutaj jest druga jednostka. Nazwijmy sobie tego czołga, który chyba jest pod. To będzie jednostka 1, a to jest jednostka 2.
No to jedno. No.
O, tu jest właśnie jednostka 1.
Właśnie się szykujemy.
Ej, chłopaki, weźcie lepiej bronię.
Okej, ale ja.
Weźcie.
Okej. Mówi jakby pistolety.
Będzie to o... Atak będzie o 10:17, więc za minutę. Strasznie się bojemy. Jak widać, on ma już skara.
Karabin jak to zwykle.
No dawajcie, no. Jedziemy z tym koksem.
Okej.
Dodaliśmy właśnie karabin. Zobaczmy, jaki jest czas.
Właśnie się zaczęło.
Właśnie się zaczęło. Dobra. A, chłopaki, atakujcie, no!
Okej. Piu, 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 piu.
No tak mocniej, no!
Piu, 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 piu.
No, muszę im pomóc.
Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu.
Mamy tutaj jeszcze jakieś opancerzenie?
Uciekamy, uciekamy! Uciekamy! Puszcza nas mur! Uciekamy!
Weźcie jednostki, rzucam granata!
Okej! Czekam!
Wyrzucam granata! Pum!
Karabin weź!
Tu jest baza nasza.
Do bazy, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy.
Piu, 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 obraniam was! Piu, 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 piu. O nie, przedarli się! Uuu, o nie! Się przedarły się!
Base is under attack.
Piu, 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 piu! Chłopacy, chowajcie się! Chowajcie się do schronu! Piu, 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 ja wam się nie zmieszczę! Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Mówiłem wam chować się! Ja się nie zmieszczę! O nie! Dostali mnie! A!
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.